A jak nauczyć psa posłuszeństwa? A jak to zrobić, żeby był grzeczny? A jak to zrobić, żeby mnie słuchał? A jak to zrobić, żeby wykonywał wszystkie nasze komendy? Tak, to są właśnie te pytania, które najczęściej od Was dostaję, dlatego dzisiaj porozmawiamy sobie właśnie o tym, jak nauczyć psa posłuszeństwa. Ja jestem Patrycja, a to jest kanał Projekt Pies. Zapraszam na dzisiejszy odcinek. Jeśli chcecie odpowiedzi na pytanie, jak nauczyć psa posłuszeństwa, to odpowiedź jest bardzo prosta. Wystarczy, że oglądniecie wszystkie nasze filmy na tym kanale. <laughs> Taki żarcik, ale poniekąd jest w nim dużo prawdy, ponieważ to, jak nauczyć psa posłuszeństwa, zawiera w sobie bardzo, bardzo wiele elementów. I o tym musimy pamiętać. To nie jest tak, że to jest tylko nauczenie psa komend. To są rzeczy, na które czasami nie zwracamy uwagi albo o których zapominamy, bo nie jesteśmy ich po prostu świadomi. Więc pierwsza taka rzecz to relacje z psem. Prawda jest taka, może trochę bolesna, ale jednak psy są totalnymi egoistami. Jak im się coś nie opłaca, to one tego po prostu nie zrobią. Dlatego nasza relacja z psem jest kluczowa. Jeżeli pies nas lubi, jeżeli ma nas za fajnego człowieka, jeżeli chce się z nami bawić, chce spędzać blisko nas czas, chce z nami wychodzić na spacer, to on będzie chciał nas słuchać, będzie chciał wykonywać nasze komendy, będzie chciał być grzeczny i posłuszny. On będzie chciał, więc my nie będziemy musieli bardzo, bardzo się starać. Więc najważniejsze w kwestii posłuszeństwa jest zbudować z psem takie relacje, żeby on się nas nie bał, żebyśmy byli najfajowszym człowiekiem na świecie, żeby chciał właśnie się z nami bawić, żeby wiedział, że mu się to opłaca. A co to znaczy, że mu się opłaca? No, że on po prostu super spędza czas. Jeżeli człowiek jest nudny, sfrustrowany, nie ma dla psiaka czasu i ma ciągle w stosunku do niego tylko oczekiwania, tylko coś musisz, ale ja od siebie nic nie daję, no to piesełek się z tej relacji woli wycofać z myśli, ty sobie tam wołaj, wołaj, a ja cię mam na przykład w nosie. Ale jak pies wie, że jak idzie z człowiekiem na spacer i ten człowiek zawsze ma mu coś fajnego do zaproponowania, to jak tylko usłyszy swoje imię i komendę do mnie albo wróć, to już pędzi co sił w łapkach, bo wie, że biegnę, biegnę, bo człowiek na pewno coś fajnego wymyślił, więc mi się opłaca do niego wrócić. Relacje to jest klucz. Druga kwestia to psie potrzeby. Nie może być tak, że mamy jakiś deficyt psich potrzeb, a w zasadzie nie my, tylko piesek ma, tak? Źle się czuje, jest głodny albo właśnie przejedzony, jest niewybiegany, niewywęszony, ma za mało potrzeb gryzienia żucia, nie czuje się do końca bezpiecznie, a my chcemy, żeby on był grzeczny.
To się nie uda. Najpierw musimy mieć pewność, że wszystkie psie potrzeby zostały spełnione, czyli on jest w takim, bym powiedziała, punkcie zero. Jeżeli on jest w punkcie zero, to to jest dopiero moment, w którym ja mogę zacząć coś od niego wymagać, bo umówmy się, jeżeli ja na przykład będę się źle czuła, to nawet jak mnie koleżanka zaprosi na najlepsze ciacho na świecie i najlepszą kawę, to ja nie będę miała z tego fanu, bo się źle czuję, bo coś mi tam dolega i tak dalej. Ale jeżeli ja się czuję dobrze, moje samopoczucie jest ok i koleżanka mówi, ty wpadaj do mnie na ciacho, to ja wiecie, pakuję się w samochód i już jadę, już pędzę, już tam jestem, już pasz wodę, za chwilę nadchodzę. I to samo dotyczy naszych piesełków. Musimy mieć pewność, że nic im nie dolega, że ich psie potrzeby są spełnione i wtedy możemy od nich pewne rzeczy wymagać. Szeroko rozumiane posłuszeństwo ja czasami tak sobie dzielę na takie dwie kwestie. Wychowanie i szkolenie. To jest takie, wiecie, moje umowne y, podzielenie i żebyśmy zrozumieli, o co chodzi. Szkolenie to nazwijmy to, że to są te komendy, odsuwamy w bok, bo zaraz do tego dojdziemy, a wychowanie to jest ustalenie pewnych zasad. I teraz tak, możemy mieć bardzo grzecznego psa, który na przykład nie zna żadnej komendy, a i tak nie sprawia problemów. Dlaczego? Ponieważ on wie, jak się zachować w danej sytuacji. Dlatego to jest takie istotne, żebyście od samego początku wprowadzili w domu pewne zasady i konsekwentnie ich się trzymali. Ustalili z domownikami, czy pies będzie spał na kanapie, czy będzie karmiony ze stołu, czy wolno mu wychodzić przez drzwi bez pozwolenia, czy może mieć dostęp do każdego zakamarka domu albo mieszkania, jak ma się zachowywać, jak mijamy inne psy, jak się ma zachowywać w obcym miejscu typu restauracja, kawiarnia, autobus i tak dalej. Jeżeli Wy te zasady ustalicie, będziecie konsekwentnie ich przestrzegać, wymagać od psiaka, żeby konsekwentnie tych zasad przestrzegał, to A. Jemu będzie łatwiej zrozumieć świat. I dla niego pewne rzeczy będą oczywiste, tak? Czyli na przykład człowiekowi spadła szynka na ziemię, a nie, mi nie wolno tego jeść, bo ja nie wolno, nie mogę jeść ziemi. Albo widzę na horyzoncie psiaka, ale nie, człowiek nie pozwala podchodzić do piesków, jak jestem na smyczy, więc ja tego psiaka um- omijam. B. Pies się będzie czuł dużo bezpieczniej. I to jest taka kwestia, bym powiedziała, yy, trudna czasami, yy, bo my lubimy rozpieszczać nasze psy. I nam się wydaje, że jak temu psiakowi będzie wszystko wolno, to on będzie szczęśliwy. A niestety jest na odwrót. Pies, któremu wolno wszystko i który zarządza jakby sytuacją, bo człowiek mu mówi rób co chcesz, ty podejmuj decyzję, nie czuje się do końca komfortowo i nie czuje się bezpieczny, bo on cały czas ma takie przeświadczenie, że on musi kontrolować otoczenie, on musi podejmować decyzje, on nie ma wsparcia w człowieku, on nie może liczyć na to, że człowiek zaaranżuje sytuację w taki sposób, żeby on się czuł bezpiecznie, pewnie i wiedział przede wszystkim, jak się zachować. Psy lubią schematy, lubią granice, lubią jasno wyznaczone zasady, są wtedy szczęśliwsze, wiedzą, czego się mogą spodziewać w danej sytuacji, w danym dniu i tym sposobem im nawet nie przychodzi do głowy, żeby się zachować inaczej. Na przykładzie naszego Snickersa. Zastanawiałam się, czy on powinien leżeć na kanapie, czy nie powinien leżeć na kanapie, bo czasami jest czysty i bym się chętnie do niego przytuliła, a czasami jest brudasełkiem, to go nie chcę na tą kanapę. Więc ustaliliśmy, że wchodzi na kanapę tylko na komendę. I wiecie, teraz dla niego w ogóle nie pojawia mu się w głowie coś takiego, że on podchodzi do kanapy i na nią wskakuje. On wie, że musi zapytać, czy mu wolno. To jest dla niego normalne i naturalne. I nawet jak nas nie ma w domu, to ja wiem, że on na tej kanapie czy na tym łóżku nigdy nie leży. Ja to wielokrotnie sprawdzam, bo widzę, że nie ma sierści, bo czasami jak wracam do domu, to wiecie, można dotknąć kanapy albo łóżka. Jeżeli jest ciepłe, no to już wiadomo, że tam piesełek sobie leżał, a jemu nawet się to w ogóle nie pojawia w głowie, że jak to? Mógłbym wejść na kanapę? Tak bez pytania? No ale on to ma, że tak powiem, wdrukowane od samego szczeniaka, od samego momentu, w którym trafił do nowego domku, czyli do mnie, była pewna ustalona zasada i trzeba było się jej trzymać. Teraz po tych wszystkich latach dla niego to jest normalne, naturalne i gdzieś tam mu się nawet w głowie nie pojawia, że można by było inaczej. Dlatego te zasady i to wychowanie jest takie kluczowe. A dopiero na końcu dochodzimy do kwestii szkolenia, czyli nauki psa pewnych haseł, komend, poleceń, zwrotów, dzięki którym będzie nam łatwiej się z nim komunikować. Tylko znowu, to nie jest tak, że ja powiem do psa przestań skakać i on przestaje skakać. To nie jest tak, że ja powiem do psa wróć i on do mnie przybiega. Tylko ja muszę mieć świadomość, że ja psa muszę tego każdego hasła nauczyć, wytłumaczyć mu, co oznacza wróć, co oznacza nie skacz, co oznacza nie rusz, pokazać mu, że mu się to opłaca i dopiero wtedy mogę zacząć wymagać od pieska, że będzie reagował w tych wszystkich momentach, w których ja go o coś poproszę, na tą konkretną komendę. Więc wiecie, dopiero jak to wszystko zbierzemy w klamrę, dopiero pies zaczyna być posłuszny, grzeczny, słuchać nas i to jest ta odpowiedź na pytanie, jak to zrobić, żeby pies mnie słuchał, jak to zrobić, żeby pies był posłuszny. Więc jeśli zdajecie sprawę sobie z tego, że tych wszystkich elementów jest bardzo dużo, w którymś momencie nie wiecie, w jaki sposób sobie z tym poradzić, albo jak to zrobić, jak budować te relacje, jak zapewnić te psie potrzeby, jak wychować psa, jak nauczyć konkretnych komend, to zapraszam albo na nasze zajęcia stacjonarne, albo na nasze kursy i konsultacje online. Wszystkie linki znajdziecie w opisie pod tym filmem. A jeżeli macie problemy z jakąś wąską mm, specjalizacją, tak to nazwijmy, z jakimś wąskim problemem dotyczącym wychowania i posłuszeństwa psiaka, to dajcie nam znać w komentarzach, bo chętnie poczytam, w czym jest największy problem, kiedy Wasze psiaki rozrabiają i jak to wygląda z Waszego punktu widzenia. Tyle ode mnie na dzisiaj. Smell you later.
Standardowo zapomniałam powiedzieć, że bardzo nam będzie miło, jeśli zasubskrybujecie nasz kanał, wtedy będziecie wiedzieć, kiedy wpadają odcinki. No i jak Wam się odcinek podobał i uznaliście, że jest cenny, to za kciuk w górę też będziemy bardzo, bardzo wdzięczni. Snickers też się ucieszy. Snickers dostanie smaczka, ale nie powiem, że dostanie smaczka za każdego kciuka w górę, bo <laughs> to by się mogło źle skończyć dla niego, chociaż on by pewnie bardzo, bardzo chciał.